Cześć. Witaj w ćwiczeniu Świeczka. Jeżeli to możliwe, przygotuj sobie świeczkę, najlepiej taką w szkle. Jeżeli nie masz takiej świeczki, możesz sięgnąć po jakąkolwiek inną świeczkę, a jeżeli nie masz żadnej świeczki pod ręką, po prostu wyobrażaj sobie to, o czym będę tutaj za chwilę mówić i opowiadać. Jeżeli lubisz, możesz użyć olejków eterycznych o działaniu relaksującym, na przykład lawendę lub drzewo sandałowe. Jeżeli y, lubisz kryształy, możesz również położyć sobie obok siebie kryształy, które będą wspierać ten proces oczyszczania i uzdrawiania. Pamiętaj, że to ćwiczenie jest jedynie narzędziem, które może Ci pomóc w podróży do wewnętrznego spokoju. Jeśli czujesz, że potrzebujesz dodatkowego wsparcia, rozważ konsultację z terapeutą. Zaczynamy. Znajdź sobie spokojne miejsce, gdzie będziesz miała przestrzeń i nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Usiądź wygodnie, umość się w tym miejscu. Weź kilka głębokich wdechów, aby się wyciszyć. I poczuj, jak z każdym oddechem napięcie opuszcza Twoje ciało. Zapal świeczkę, którą przygotowałaś. Popatrz chwilę na płomień i zamknij oczy. I znowu weź kilka głębokich wdechów. I pomyśl o świeczce, która stoi przed tobą. Możesz również pomyśleć o jakiejkolwiek innej świeczce. Może to być y, świeca, którą niedawno kupiłaś bądź otrzymałaś. Pomyśl o niej, zobacz ją i zobacz, jak ona wygląda, jakiej jest wielkości, jakiego koloru. Jeżeli ją otrzymałaś, przypomnij sobie, od którą ją otrzymałaś, albo przypomnij sobie, gdzie ją kupiłaś. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. I zobacz teraz, jak zapalasz tą świeczkę. Zobacz, czym ją zapalasz. Czy może zapałkami, czy może zapalniczką, a może zapalasz ją, odpalasz ją od innego źródła światła.
I obserwuj, jak płomień tej świecy zaczyna delikatnie tańczyć i rozświetlać przestrzeń wokół. Możesz sobie pomyśleć, jak ten płomień wygląda, jaki ma kolor, jak jest duży. I skup się na świecy. I wyobraź sobie, że ścianki tej świecy to twoje wnętrze. Zobacz, czy dostrzegasz na niej jakieś zacieki, czyli miejsca, gdzie zgromadziły się jakieś negatywne emocje, wspomnienia, przekonania, schematy, rany emocjonalne. Możesz te zacieki zobaczyć pod postacią ciemnych plam, nierówności lub szorstkich powierzchni. Nie oceniaj ich, po prostu je obserwuj. Możesz również zobaczyć, gdzie w ciele czujesz te zacieki naj, tak najbardziej. Połóż tam swoją dłoń lub dłonie i po prostu pobądź w tym przez chwilę. Bez oceniania, tylko obserwacja. I wyobraź sobie teraz, że w twoim sercu płonie taki mały, maluteńki płomyczek. I ten płomyczek to twoje wewnętrz, źródło twojej wewnętrznej siły, miłości i pasji. I zobacz, jak z kolejnym wdechem i wydechem ten płomień rośnie. Z małego płomyczka stał się płomieniem, a z płomienia zamieniał się w ogień. I zacznij delikatnie kierować ten ogień w stronę zacieków na świecy. Obserwuj, jak ciepło tego ognia zaczyna je powoli roztapiać. Kropelka po kropelce rozpuszczają się zacieki. Znikają, spływają w dół i łączą się z pozostałym woskiem, a powierzchnia świecy staje się coraz bardziej gładka i błyszcząca i równa. Wyobraź sobie, że wraz z topieniem się tych zacieków uwalniasz się od ciężaru, który cię obciążał.
I przeskanuj swoje wnętrze raz jeszcze i zobacz, czy są tam jeszcze jakieś zacieki, które dzisiaj, właśnie tu i teraz powinny i są gotowe, przede wszystkim są gotowe na to, by zostać rozpuszczone. I znowu pokieruj tam swój ogień. Wyobraź sobie, że jesteś taką jednolitą, płonącą świecą, która emanuje ciepłem i miłością. I poczuj, jak twoje wnętrze wypełnia się spokojem i światłem. Oddychaj. Oddychaj głęboko. I kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy i wróć do rzeczywistości. Wróć do tu i teraz, do ciebie siedzącej, być może w tym wygodnym fotelu albo na tej wygodnej sofie. I zobacz, co się zmieniło przez te kilka minut i jak się czujesz. Jeżeli prowadzisz notes rozwojowy, możesz zapisać w nim swoje obserwacje. Wracaj do tego ćwiczenia tak często, jak tylko potrzebujesz. I obserwuj, jak z każdą kolejną praktyką zmienia się Twoje życie i Twoje tu i teraz.